Witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj na tapecie mamy ZBX74. Jest to dosyć ciekawy przypadek, dlatego postanowiłem nagrać ten odcinek. Według klienta ta płyta, obaw jest taki, że płyta przepala bezpieczniki, nie? I zobaczcie, jaki tutaj ktoś założył taki fikuśny, taką protezę, nie? Zamiast tego normalnego bezpiecznika, coś takiego, ja to pewnie później wymienię, nie? I widzę, że wyciągnąłem już bezpiecznik, nie? I zobaczcie, że rzeczywiście jest on przepalony i też sprawdzałem, czy został włożony taki właściwy i tak, też jest on właściwy, czyli tu powinien być ten zasilający, czyli ten, co tutaj jest, 5-amperowy, nie? Za chwilę pokażę Wam, <laughs> co się z nim ciekawego dzieje. Przyznam, że takiego przypadku jeszcze nie widziałem tutaj na stole, więc może i dla Was będzie ciekawy, nie? Więc zaczynamy odcinek i oczywiście zapraszam do subskrybowania, jeżeli jesteś specjalistą z dziedziny automatyki do bram. Tutaj zobaczcie od razu, że ten kondensator jest taki trochę przekręcony, trzeba będzie go wziąć i wymienić, nie? <clears throat> Bo nie może tak zostać. No i teraz zobaczcie, jak ta płyta chodzi. Czy rzuca Wam się coś w oczy? <laughs> Widzicie, co się dzieje pod triakiem? Zobaczcie, zbliżę to wam może. O, aż dymek zaleciał. Patrzcie. <laughs> Gdzieś jest jakieś zwarcie pod triakiem, prawdopodobnie jest wypalony laminat. I za każdym przełączeniem tam się pojawia iskra, nie? I to taka konkretna. Tutaj na filmie tego tak nie widać, ale tu normalnie aż stroboskop jest, nie? Dobra, <laughs> wyciągnę te elementy i zobaczymy, co tu się wydarzyło. I przy okazji może opowiem Wam, jak ten cały układ tutaj z triakiem działa, nie? Tak z grubsza, nie tak jakoś szczegółowo, nie? Pod spodem wygląda w porządku. Teraz w ogóle jak ją przekręciłem, odłączyłem to wszystko, to tak zaleciał mi taki zapaszek spalenizny. Jakby ktoś był ciekawy, jak wylutować przekaźniki, no to jest na moim kanale o tym odcinek. Zapraszam do obejrzenia. Zanim zmasakrujesz płytę, tak? Chociaż ja osobiście no nie zachęcam do samodzielnej naprawy, bo wiem, że później no nie ma co zbierać, nie? Często, więc naprawdę znajdźcie fachowca, który wam to ogarnie, nie? Na przykład ja. Na przykład mnie.
Dobra, jeden mamy. Drugi mamy i coś tam się tutaj pokazało. Zobaczcie, jakie okopcone. Ja wezmę ten bezpiecznik pseudo. No i pseudo, tą protezę odlutuję, bo trochę przeszkadza. Zobaczcie, jak to wygląda takiej od tej strony, od przekaźników. Może zbliżę wam, żebyście lepiej widzieli. Nie? Całkiem skopcone. Sprawdzę jeszcze, czy ten triak jest w ogóle dobry, nie? Chociaż i tak go wymienię, ale tak z ciekawości, nie? O, to w ogóle widać, że coś tu się dostało, widzicie? Jakiś taki nawet zaciek jest. Nie, to nie zaciek, jakieś takie pozostałości pewnie po jakimś owadzie. I teraz zobaczcie, że ewidentnie widać, że uszkodzony jest ten triak. Nie wiem, czy mi to ostrości raczej nie złapie na to. Chociaż może, kto wie. No, ewidentnie tutaj pomiędzy tymi nóżkami, między tymi tutaj, już nie pamiętam, czy to są anody albo katody, już nie pamiętam, szczerze mówiąc, sorry, ale między nimi no, powstało jakieś przebicie, nie wiem, może zobaczymy, czy mi złapie. O, spróbuję. Tutaj też widać, że przebicie było pomiędzy nóżkami, nie? Zobaczcie. Pomiędzy... O, tutaj jest taki, widać takie jeszcze zwęglenie, nie? Ja to jeszcze tego dobrze nie wyczyściłem w tym miejscu. I aż tutaj złapało, nie? To trzeba będzie tą ścieżkę naprawić, to zwęglenie usunąć. No i myślę, że pewnie będzie to dalej działać, nie? Teraz może lepiej widać, nie? Tak przez lupkę. No, tak z bliska wygląda uszkodzenie tego triaka, nie? No i zobaczcie, wziąłem te zwęglenia, wszystkie usunąłem. Poprawiłem tę ścieżkę, zaraz to zalakieruję, no i wkładam z powrotem przekaźniki i triak. Zobaczcie, namalowałem wam taki grubszy schemat, jak to jest wszystko mniej więcej podłączone. Mamy tu cztery przekaźniki, te po lewej stronie. To jest żarówka, to jest motor. No i tu mamy triak, nasz nieszczęsny, tu jest nasze zasilanie 230 V, nie? I teraz tak, żeby żarówka się zapaliła, no to musi się ten przekaźnik od W załączyć i musi się załączyć od wyjścia E1, chyba tam jest nazywane E1. Czyli te dwa przekaźniki muszą się załączyć, żeby żarówka zaczęła działać, nie?
Jeżeli ma załączyć się motor, no to musi zadziałać przekaźnik od W, któryś z tych przekaźników, no i musi jeszcze zamknąć obwód triak. I jak działa ten obwód z triakiem? On po prostu jest po to, żeby ten triak brał na siebie za każdym razem przepięcie, nie? Czyli powiedzmy, że chcemy zakręcić zgodnie ze ruchem wskazówek zegara silnikiem, nie? No to podajemy tak, W, U i na końcu zawsze się załącza triak. Dlatego, że na nim będzie takie wiecie, iskra, jakby miał się załączyć to V, nie? No to prawdopodobnie przy załączeniu mogłoby zaiskrzyć, nie? No i przekaźniki, wiecie, one nie są na to odporne za bardzo, na iskrzenie i w ogóle takie obciążenie indukcyjne. Tak naprawdę to jest no, indukcyjne i pojemność jeszcze jest, nie? Bo jest kondensator rozruchowy, no to jest takie najgorsze obciążenie dla przekaźników, one bardzo tego nie lubią, no i ich żywotność jest drastycznie zmniejszana, nie? I teraz, jeżeli mamy, silnik się wyobraźmy kręci, nie? To wszystko zostało załączone, to teraz tak, najpierw rozłącza się triak po to, żeby wziąć na siebie iskrę, nie? Przepięcie powstaje, ale triak to dla niego to jest nic, więc on rozwiera się i dopiero potem rozwierają się te przekaźniki, nie? Nigdy, nigdy odwrotnie. Czasem jak ten triak się psuje, jak na przykład w tym odcinku, nie moim jednym, którymś tam tutaj, to po prostu, znaczy nie ten triak, tylko ten układ z triakiem, nie? No to jak on się psuje, to często jest obserwowane na tych stykach tych przekaźników takie no wyraźne iskrzenie, nie? Zaiskrzenie. No i to iskrzenie momentalnie sprawia, że te przekaźniki nie umknęłoby to waszym oczom. Podczas kręcenia materiału nie zauważyłem, że przekaźniki błyskają. Widzę to dopiero teraz podczas montażu, dlatego wrzucam ten fragment jeszcze raz, gdzie wyraźnie to widać. Powodem błyskania był uszkodzony optotriak, przez co uszkodził się przekaźnik. Są zużywane, nie? Więc ten triak jest tutaj po to i to nie jest tylko w tej płycie ZBX74, nie? Tylko w różnych płytach Nice, nie wiem, K i tak dalej, i tak dalej, FAC, faac. To jest typowy układ, nie? Chodzi o to, żeby mieć możliwość, żeby on, ten triak, brał na siebie zawsze iskrę, przepięcie, po to, żeby przedłużyć życie tym przekaźnikom, nie? I w ten sposób one działają długie lata, są praktycznie niezużyte, albo nawet niewiele widać na nich już tego zużycia. I dzięki temu utrzymujemy taki, powiedzmy, hybrydowy układ, który jest odporny na to obciążenie indukcyjno-pojemnościowe, nie?
Także zapamiętajcie, zawsze, jeżeli załączamy silnik, to triak też się załącza, to się załącza na końcu, nie? Czyli przekaźniki pstryk, pstryk i dopiero triak. A jeżeli wyłącza się silnik, no to triak się wyłącza pierwszy, przerywa obwód, żeby wziąć na siebie iskrę i dopiero na końcu przekaźniki. Myślę, że tylko ten schemat to jest taki, wiecie, no mocno poglądowy. Ja nie wiem, jak w tej płycie jest, tam gdzieś schemat krąży po internecie, ale to jest mniej więcej w ten sposób, nie? No i też na tym filmie, nie? Na początku było widać, że kiedy jest iskrzenie, gdy następuje przełączenie. A dlaczego? No dlatego, że jak mamy stan taki jak teraz jest, czyli brama nie jest uruchomiona, no to nic tam nie iskrzy, dlatego że obwód jest zwyczajnie otwarty, nie? I teraz tak. Następuje załączenie przekaźników. Załącza się ten przekaźnik i powiedzmy ten przekaźnik. I teraz mamy iskrzenie. Tutaj między nóżkami triaka, dopóki, bo ono ustawało, nie? Dopóki triak nie zaczął przewodzić, nie? Czyli dopóki on się nie załączy, to na jego anodach jest to wysokie napięcie 230 V. No i wtedy mamy przebicie, ale jak już się załączy, no to wtedy on tak jakby jest, no powiedzmy, można powiedzieć, że zwarciem, nie? Czyli na jego nóżkach, na jego anodach jest minimalne napięcie, ja tam nie pamiętam ile, chyba około 1,5 V, już nie pamiętam dokładnie, nie chcę wprowadzać was w błąd, ale gdzieś tyle, nie? No to więc jak takie niskie napięcie jest, no to wiadomo, że nie będzie przebicia, nie? I wtedy ono gasiło się. I teraz, gdy następowało wyłączanie tego układu, nie? No to pierwszy otwiera się triak, nie? Czyli znowu obwód jest otwarty, czyli na nim jest, na nóżkach jest wysokie napięcie i następuje iskrzenie, nie? Które widzieliście, tylko przez ułamek sekundy. I ono trwało, dopóki któryś z tych przekaźników, czyli ten albo ten, nie rozłączy obwodu, nie? No bo tutaj wiadomo, że jak tutaj już jest przerwa, no to tutaj nie będzie napięcia, żeby się iskrzyło, nie? Rozumiecie? W ten sposób to iskrzenie na nogach triaka było tylko tak przez ułamki sekundy, nie? Gdy te przekaźniki miały zamknięte obwody, nie? Swoje. Czyli w momencie, gdy na jego nóżkach było to 230 V, nie? Mamy już kolejny dzień. Tu przez noc ładnie ten lakier wysechł. Także ogarniam ten gniazdo bezpiecznika. Zobaczcie, no już powymieniałem te elementy, nie? Ten kondensatorek, gniazdo bezpiecznika. Tutaj też ten obwód triaka też jest ogarnięty, nowy triak siedzi. No i dobra, włączamy to, zobaczymy, jak to teraz będzie działać, nie? A i podlutowałem jeszcze ten stabilizator, bo tak był trochę, był odstawy od płytki i obawiam się, że od wibracji mógłby się urwać, nie? Dobra, zobaczymy, jak to teraz chodzi. Zobaczymy, jak... Zobaczcie. Dobra, mam wszystko podłączone. No i uruchamiamy płytkę.
Koło chodzi w obie strony i zobaczcie, że ten cały to zwarcie pod triakiem zniknęło, nie? Nic tam tu nie błyska. Wszystko wydaje się już działać prawidłowo. Myślę, że to była przyczyna, po prostu to zwarcie tutaj pod spodem była przyczyna, że bezpiecznik wywalało, nie? Klientowi. Dobra, także słuchajcie, no dziękuję Wam za odcinek. Wiem, że takie odcinki podobne już były, ale trochę ten się różni od tamtych, więc myślę, że warto było to też pokazać. Słuchajcie, macie coś do naprawy, no to uderzajcie śmiało, numer macie podany na początku filmu. Jeszcze raz dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek.